Odbieraj to, panie.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię w sprawie tej oferty na O L X-ie o, tej, o tą pralkę, nie?
A, no dobra, no tak, słucham.
Ona mocno wiruje?
No, to znaczy ma bardzo dużą moc.
Jakbym starego wjebał, to by się zawirował nieźle, tak?
No, zawirowałby się nieźle.
A dorzuci pan jakiś proszek czy coś?
Mm, mogę wizir w płynie dodać.
No. A wypali zęby, albo włosy, albo coś takiego, skórę chociaż.
A no to proponuję raczej kreta do tego dodać.
O, zajebiście. Dobrze myślisz, stary.
Ej, śmieć ode mnie ściąga.
Ej. Jeszcze jedna rzecz, nie? Co robisz?
Yy, aktualnie siedzę nad papierami, wypełniam formularze.
A, a, a czym się zajmujesz?
No ogólnie no sprzedaję póki co rupiecie takie, nie?
No, e, to, to, a wie pan, wie, wie, mogę się zwracać po imieniu jakoś, czy jak, jak, jak pan ma na imię?
Dominik.
Naprawdę?
Tak.
Ja też Dominik.
A co, kolegów kurwa szukasz?
No, bo wie pan, ja teraz sram sobie, nie? Tak mnie ciśnie, ja takiego kloca walę. I sobie tak pomyślałem, że zadzwonię do pana, no do Dominika, jak mogę już tak mówić po imieniu.
No dobra, tylko pamiętaj, Dominik, żebyś nie zapomniał się podetrzeć tam.
O, dobrze myślisz. Tym może kretem, co? Tam jeszcze walnę sobie.
No, powiem ci, że to, że to jest nawet...
Ej, a jakbym się zesrał do pralki. <laughs> O kurwa. Aż się zaśmiałem, nie?
To nie byś to w to w głowę wpierdolił, co?
Ej, dobry jesteś, stary.
Typ się pojechał, kurwa.
Ej, dobra.
Pojechał.
Ha, ha, ho, ho, ho.
Ziomuś, ja ci nie przeszkadzam, nie?
Ej, słyszysz ty? Słyszysz ty?
Dobranoc tam, nie? Już nie będę dzwonił, no.
Dobra, dobranoc,
I spoko jesteś, ziomek, elo.